Jesteśmy w łódzkim zoo przy niedźwiedziu malajskim z naszym stoiskiem promującym naszą firmę Forest Survival zero sześć. Mamy na sprzedaż zabawki ręcznie robione. Można spróbować sucharków. Poopowiadamy troszkę o tabletkach, o ciepłych posiłkach, o kuchenkach, o naszym wyposażeniu niecałym. Nasi partnerzy strategiczni. Zapraszamy na nasze stanowisko do łódzkiego zoo, gdzie można więcej dowiedzieć się na temat naszych szkoleń obecnych i nowych, których chcemy, chcemy wdrożyć.